A co to jest? Czy to jest 24-dniowy kalendarz adwentowy beauty z marki H&M? Edycja 2025? Tak, kurczę, przecież jest w tytule. Kliknąłeś w ten film, bo myślisz sobie, co to za gówno, co ma 5 wyświetleń. I masz w sumie rację, ale jak już jesteś, to zostań. Bądźmy dla siebie mili. I jako, że będziemy... Skup się. To ja z przeszłości po otwarciu tego kalendarza i mówię serio, to nie jest clickbait. Naprawdę wnioski są mocno zaskakujące. Jako że będziemy otwierać kalendarz adwentowy, to chciałam, żeby było bardziej wokół świątecznie, ale jedyne co znalazłam to świąteczne kolczyki. Merry Christmas, we wish Christmas.
Gotcha, bitch!
And Happy New Year! Kurde. Myślę, że jeden wystarczy. Dwa to byłby już kicz, to już by było za dużo. Ale super. Mam też ze sobą mojego przyjaciela. Jeszcze trochę. Tak wygląda, ale się cieszę, że mogę to otworzyć. Naprawdę, tak się cieszę, że mogę to otworzyć. I już się nie cieszę, bo już otworzyłam. A, no byłaś no! Mam wrażenie, że oni tą wstążeczkę zrobili tutaj specjalnie, żeby ładnie wyglądało, jak ludzie otwierają to na filmach. Ogólnie te kalendarze adwentowe to jest jakieś szaleństwo. Pachnie jak perfumy jakieś, albo ciasto? Czego chcieć więcej? To jest jedyny śnieg, jaki możemy sobie wymarzyć na święta. Podliczę każdy z osobna kosmetyk, który się tu znajdzie i porównamy to z ceną całego kalendarza. You had one job. Chodziło mi tutaj o to, że będę szukać odpowiednika każdego z tych produktów na stronie H&M-u i na podstawie ceny na stronie obliczymy, jaką wartość ma faktycznie produkt, który dostaliśmy w kalendarzu, oczywiście uwzględniając różnicę w pojemności. Czyli powinno nam faktycznie wyjść, ile jest warte to, co dostaliśmy w środku. Dobra! Otwieram numer 1. No i mamy wiśniowy olejek do ust. To jest bardzo małe. To jest olejek, a to jest moja ręka. Ja nie mam aż takich dużych rąk. Musicie mi uwierzyć na słowo. Muszę się dowiedzieć, ile ten kalendarz kosztował. 147,99. Wychodzi 6 zł i 16 groszy za okienko. Czy zapłaciłbyś za to 6 zł 17 groszy? Jeśli tak, to jesteś jakiś głupi. A to oznacza, że możemy się polubić. Nie znalazłam takiego samego produktu w H&M-ie, ale znalazłam taki olejek do ust. Kosztuje 9,99, ma 15 ml. To, co w tym momencie trzymam w dłoni, ma 6 ml. I teraz uwaga, bo będzie poważna matematyka. Z proporcji wyliczyłam, że I tak 24 razy. 15x równa się 6 razy 9,99. Skoro 15 ml olejku w H&M kosztuje 9,99, a my mamy tu 6 ml, proporcjonalnie 6 ml powinno kosztować 4 zł. Jeżeli chcemy zachować cenę za mililitr. A my za to okienko zapłaciliśmy 6 zł 17 groszy, czyli się to nie opłaca. Pięknie pachnie, tak przeciętnie. Jak wyobrazisz sobie słodki olejek, to to jest właśnie ten smak i ten zapach. Jest bardzo dobry, smacznego. Dobra, może później będzie coś droższego. Damy temu produktowi łapkę w górę. Olejki do ust są teraz modne, więc powiedzmy, że wpisuje się w trendy. Powiedzmy, że nie jest to takie przypadkowe. Dalej! Ojej, otworzyłam to źle. Tak nie otwieramy, ale w środku jest coś ładnego. To będzie coś super. Błyszczy się jak nie powiem co. Dla mnie świat przestaje istnieć. Jak coś się błyszczy, to ja jestem kupiona. Ojejku, ojejku. To jest taki czysty brokat, wiecie, bez żadnego koloru. Tym można sobie zrobić tak ładne wykończenie makijażu. Po prostu piękne. Ale musimy sprawdzić cenę. Nie udało mi się znaleźć tego brokatu samodzielnie do kupienia, ale to może nawet lepiej, bo to znaczy, że w tym kalendarzu dostajemy cokolwiek, jakkolwiek unikatowego, czego nie można sobie tak po prostu okupić, ale znalazłam podobne coś, taki cień do powiek bardzo brokatowy, kosztuje 24,99, to coś ma 1 gram. Mamy tu coś, co jest warte 12,50 i to jest bardzo dobry wynik. Czy ty jesteś warty 12,50? Nie wiem, ale to by mi się zdecydowanie podobało. 3. Nie trzeba być mądrym specjalnie, żeby zgadnąć, że tutaj będzie jakaś pomadka albo błyszczyk. O, jakie malutkie coś! Co to ma być? Co to ma być? Ja się pytam. Kolejny lip gloss. Rozumiem, że chcecie mi powiedzieć, że moje usta zdecydowanie potrzebują nawilżenia. Ten jest bubblegum. Mam wrażenie, że to by było jeszcze mniejsze, gdyby tylko dało się tam użyć jeszcze mniejszego aplikatora. Ale że trzeba było go jakoś tam zmieścić, no to musieli już resztę wypełnić tym produktem, prawda? To jest tak małe, że ja to zgubię, jak tylko się odwrócę, to tego już nie będzie. Wiecie, bo to trzeba tak po cichu używać, żeby przypadkiem nie spłoszyć. Kojarzycie te takie kulki, co kiedyś można było kupić w sklepikach szkolnych? Ochyda! To to właśnie tak smakuje. Naprawdę robi mi się niedobrze. Aha, dobra. Bo to jest lip gloss, a to był lip oil. Zarąbista różnica, nie? Zgadnijcie, który mam teraz na sobie. O kurczę, nie zgadliście. Najbliżej, co udało mi się znaleźć w regularnej sprzedaży, to jest coś takiego. To jest tak małe, że nawet nie da się tego przeczytać. 2 ml. Myślałam, że mniej.
Naprawdę to jest warte 5 złotych i 71 groszy. Daję tutaj łapkę w dół. Bo mi się po prostu nie podoba i mogę. Numer 4. Jest, coś się błyszczy. Au. O, to jest dziwne. To jest eyeliner. To jest właśnie przepis. Tak łatwo mnie kupić, jak coś się błyszczy. To się nie nadaje jako eyeliner, bo to nie ma jakby ciągłej takiej konsystencji, tylko to ma... O matko, jak to. Tak, powiem tak, no. Nazwałabym to po prostu cieniem do powiek, no bo sorry, ale kreski to wy sobie tym nie namalujecie. Dobra, w sumie może wy sobie namalujecie. Ja sobie nie namaluję. No nie, no dobra, stwierdzam, że to jest fajne, to jest ciekawe. Nie będę tego używać i to jest problem. Jak sobie rysuję tym czymś, to wygląda, jakby były zajebiście równe. To coś ma mojego approve'a. O, one wszystkie kosztują 27,99 i mają logo jak Netflix. 2 ml? 13 995 zł polskich za litr. Eyeliner to nowe złoto? Założę się, że tam będzie jeszcze taki złoty. 2,2 ml. Co? Właśnie odkryłam coś, co na dobre zmieni postrzeganie kalendarzy adwentowych przez ludzi. Ten eyeliner ma 2,2 ml. Nie jestem w stanie wam tego pokazać na kamerze, ponieważ ta buteleczka jest tak mała, a ten eyeliner na stronie ma 2 ml. Ten jest tak mały, bo musiał się zmieścić do kalendarza. Ale moje pytanie brzmi, jak bardzo przerysowane, za duże jest to opakowanie na stronie, skoro mieści się tam mniej produktu niż w tym czymś. Wow. Tej przestrzeni na produkt to podejrzewam, że jest no troszkę mało. Według moich obliczeń wynika, że ten produkt jest wart 30,79 i to nie jest tak, że ja nie umiem liczyć. To znaczy... Nie dam sobie tego wymówić. Nieco skonfundowana. Zabieram się na numer 5. W tym momencie już się boję otwierać tych produktów. O, to jest fajne! To jest super! Jeszcze jest różowe! O, to tak się tu robi to. Z pudrem. I to jest super, to mi się podoba, bo to mi się przyda. I dopiero co sobie kupiłam i gdybym wiedziała, wtedy jeszcze w ogóle nie wiedziałam, że będę miała kanał. Poszłam do Sephory i wydałam 27 chyba złotych polskich za taki puszek.
Jest mi trochę wstyd. Mówię o tym Wam, ponieważ jest to dla mnie forma terapii, żeby sobie z tym wstydem poradzić. Nie wiem, co sobie myślałam, że jak kupię to w takiej cenie, to ten kawałek materiału będzie jakiś lepszy. To jest mega fajne, bardzo się z tego, autentycznie się z tego cieszę. Mam wrażenie, że cieszę się z tego najbardziej z tych wszystkich rzeczy, to jest dziwne, bo już taki mam. Ale w H&M są śliczne pędzle, takie czerwone. No to puszek do pudru kosztuje... Wychodzi na to, że ja w tej Sephorze jednak tak bardzo nie przepłaciłam. No więc to jest rzekomo warte 25 zł. Nie wiem, o co chodzi. Numer 6. Kiedyś cię Ha! Ale super! Nie. To tak, zgadujemy. Czy jest to eyeliner, taki jak ten? Eyeliner gigant, tylko że w odcieniu złotym. To jest odpowiedź A. Czy jest to lip gloss, tylko że w odcieniu troszeczkę innym, który i tak na ustach będzie wyglądał tak samo? Czy jest to kolejny lip oil, który również na ustach będzie wyglądał dokładnie tak samo jak ten? Czekam na Wasze odpowiedzi. A, B czy C. Okienko numer 6. Mikołajki! Więc z okazji Mikołajek dostaniecie od H&M-u lip oil! Tylko tym razem grape. To jest chyba winogrono albo grapefruit. Nie pamiętam. No to jest winogrono, no ale zastanawiam się, dlaczego mi smakuje jak te soczki Tymbark o smaku czarna porzeczka. Jest dobre. Trochę smakuje jak agrest. Wszyscy zapomnieli o istnieniu agrestu. Pamiętajmy o agreście! Nie, to mi się nie podoba. Przynajmniej nie muszę liczyć jeszcze raz. To też się ciekawie zapowiada. Tutaj. Niebieskie coś. Ojej, ojej, jaka słodka, jakie malutkie, jakby dopiero co się narodziło. Trzeba też uważać, żeby nie uciekło, żeby nie spłoszyć. Maskara, taka malutka. Wiesz, co się okaże, że zaraz się okaże, że w maskarze niby tej pełnowymiarowej w H&M jest tyle samo produktu. No jak ja ją otworzę, to zacznie mi wysychać. Czy ona jest niebieska? Nie można w tym momencie dostać w H&M niebieskiej maskary. Można dostać zwykłą. Każda z nich jest w cenie 39,99. I nie wiedziałam, że kosmetyki z H&M są takie drogie. Ja się boję jej użyć, nie? Ja się cykam, ale jak już mamy tutaj tę kraskę, użyjmy też niebieskiej maskary. Czy wy to widzicie? O matko! No tak, no bo trzeba było dać takie małe opakowanie. Przecież, no to nie można było dać dużego aplikatora. Strasznie się tym maluje te rzęsy, strasznie. Ale ja nie mogę. Ale ona daje kolor. To jest taki totalny niebieski. Ja byłam przekonana, że tego nie będzie widać. Wow. Zwykłą maskarę czarną każdy ma. Więc to jest coś mega ciekawego. Osoby Które są targetem takich kalendarzy, osoby, które kupują kalendarz adwentowy z kosmetykami do malowania, to raczej są osoby takie wkręcone w makijaż. To są właśnie chyba te osoby, które byłyby w stanie użyć tak szalonej maskary. Ale mam ujebane okulary. Musiałam ściągnąć okulary, żeby to dobrze zobaczyć. Co za paradoks. Fun fact jest taki, że moja pierwsza maskara w życiu, którą kupiła mi mamusia, była właśnie taka niebieska. I ona była chyba z Lovely, bo mama wtedy uznała, że na czarno jestem za mała, a że na niebieska to tak właśnie lepiej będzie. Ta miniaturka jest warta niby 8,38. Matematyka królowo nauk. Nie mam pytań, ale daję tutaj łapkę w górę, bo uważam, że to jest szalone, mam do tego sentyment i mi się to podoba. Numer 8 jest tutaj. Ja się założę, to będzie ten złoty eyeliner. Niestety nie. <laughs> Nie, po prostu nie będę nic mówić. Jest to lip gloss. Kto by się z tego spodziewał? Drobinki brokatu, ale super. Żartuję. Okej, a ten olejek w ogóle to ładnie całkiem wygląda na ustach. Jak zjem sobie swojego ulubionego maczka, to zaraz zniknie. <gasps> Niedługo wracają drwale. Bo to wszystko są takie bardzo małe próbki bardzo podobnych produktów. Jakby tak to wszystko zlać do jednego pojemnika, to by był jakiś pomysł. Taki błyszczyk, no bardzo ładnie się błyszczy, zwłaszcza jak sobie świecę lampą prosto w twarz. Weźcie to pod uwagę. Smakuje jak cukier. Za ten lip gloss zapłaciliśmy 6 zł 17 groszy, bo tyle wynosi cena za jedno okienko w tym kalendarzu. Po przeliczeniu z proporcji względem ceny błyszczyka takiego podobnego z H&M-u wychodzi, że jest to warte 5,71. A no i to jest łapka w dół, bo to nie. 9. 9 ma taki nowy, nieznany kształt. To może być coś fajnego. O, to jest coś fajnego. Highlighter stick. No i to mi się podoba. Tego chcemy. O, jakie to jest ładne. No dobra, teraz widzę, że trochę może tworzyć taką ciemną plamę, kiedy nie pada na niego światło. To jest problem rozświetlaczy. No jak się ma tak bladą cerę jak ja, no tak nałożyłam go sobie praktycznie na cały policzek w tym momencie. Ten efekt jest mocny, jest bardzo widoczny. Pearl Glow. To jest taki jakby srebrny, taki zimny. O, zimny. No dobra, i on kosztuje 39,99. Do It All Stick Highlighter. To jest inny, ale nawet kolor nazywa się tak samo, więc <laughs> to jest warte 38,85. Ja nic nie mówię. Number 10!
Okej, lip gloss roller. Bezbarwny błysk. Aha, chodzi o to, że roller to, że ma taką kulkę na końcu. No cóż, no, nic za bardzo nie robi. Dziękuję, do widzenia. Nie podobało mi się za dużo. Mam błyszczyk do ust, bezbarwny, no bo to jest właśnie tym. Wychodzi na to, że wartość tego produktu w porównaniu z tym, co możemy kupić na stronie, jest to 9,50. Numer 11 znajduje się pod numerem 11. No to okej, no spoko, no żel do brwi. To mi się podoba. Zaraz sobie zżelujemy. W sumie co? Że to ma być taki styling, tak? Że mają się trzymać te brwi. Bo jak tak, to spoko. No czegoś takiego jeszcze nie było, to oczywiście znowu jest małe, to wiemy. Dobrze chociaż, że jest bezbarwny. Bardziej się wydaje zdefiniowana ta brew niż ta brew. Pani dziękujemy. To, co jest najbardziej podobne, to jest ten produkt. Kosztuje 19,99, ma 12 ml. Oto to jest warte 3,66. Może jeszcze zaschnie, damy mu szansę. 12. O kur... Padniesz. Już cię tam muszą zbierać z podłogi? Ja już nawet nie będę śmieszna. Ja go nawet nie będę otwierać. Watermelon. Watermelon sugar high. Do, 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 do. I just wanna taste it. I don't wanna taste it. Minus. Chodź tu, szczęśliwa trzynastko. To jest niebrzydkie. To jest eyeshadow w płynie. Mam małe déjà vu. Ja mam tutaj na kanale niechlubną historię z cieniami do powiek w płynie. <laughs> Ja się boję. O matko. Ojej. O, to się rozciera nie najgorzej. Obawiam się o trwałość tego produktu. On będzie wszędzie, tylko nie na ruchomej powiece. Muszę przyznać uczciwie, że jest to ładny, delikatny efekt. 29,99 za 25 gram. Ale to jest płynny cień, a oni mi to w gramach podają. No nie jestem w stanie teraz tego sprawdzić. Dam mu fory i założę, że to jest takiej wielkości jak ten produkt na stronie, czyli kosztuje 29,99. No i to jest na plus. 14. No the fuck. Numer 14. Słuchajcie, tym razem peach, tym razem brzoskwiniowy, matko, chyba oszaleję. 1, 2, 3, 4 złote.
Już rozumiem, dlaczego pojawił się 3 razy. Łapka w dół. Kiedyś w radiu pani zadała takie pytanie do widzów, do słuchaczy, czy powinno się mówić 15 czy 15. A całe życie zapamiętałam, że poprawną odpowiedzią na to pytanie jest 15. No więc numer 15. Eyeliner numer 2. To samo, co już mieliśmy, tylko teraz w kolorze różowym. Dobra, bo ja ogólnie nie umiem rysować kresek. I to, że to jest takie, wiecie, brokatowe, takie niezdefiniowane, to mi troszeczkę ratuje tyłek. No dobra, no wyglądam teraz, jakbym się posmarowała tymi kosmetykami z gazetki Barbie albo coś. Po prostu wszystko zlało się w jedno. Pewnie tego nigdy nie użyję. I jest szansa, że wynika to po prostu z braku umiejętności, więc powiedzmy, że nawet mi się to podoba. I już wiemy, że to nas by kosztowało 30,79. Musimy trochę przyspieszyć, bo zaraz mi się skończy miejsce na twarzy. Numer 16. Jesteś strasznie mały. Coś czuję, że to będzie pogrom. <laughs> No nie, no nie, nie. To już lepsza była w gazetce Barbie. Ten materiał jest taki bardzo szorstki, taki kolor, taki trochę Barbie. Nie za bardzo. To wygląda jak dla małej dziewczynki. Jedyne, co znalazłam, to taki dwupak za 29,99 i niech już będzie 15 zł za sztukę. To jest tak zszyte, że ja to troszeczkę mocniej pociągnę i to pęknie. Tym oto sposobem dotarliśmy do numeru 17. Nie żeby w numerze 17 było cokolwiek wyjątkowego. A może będzie? Sprawdźmy. <laughs> Beka z H&M-u. Ojej, oni nas nienawidzą. Tym razem zgadnijcie, zgadnijcie, jaki to jest smak. Podpowiem, to nie jest owoc. Nie powiem wam. Ej, nawet mi się podoba to różowe, błyszczące oko. Ten żel do brwi to zasechł, no całkiem fajny żel do brwi. Mówimy temu nie. Przynajmniej szybciej dojdziemy do domu. W sensie do końca. 18. O rany. Okej, let's go. To jest fajne. Pięknie się mieni. Highlighter. Szkoda, że sobie nawaliłam w tym momencie tego, który już tu jest. Temu, który jest. O! Dziękuję, H&M. To jest piękne. To jest piękne. To jest w zbyt dużej ilości na mojej twarzy. Mi się to podoba. Wygląda przemagicznie. Jest jeszcze bardziej spektakularny niż ten. Znalazłam taki rozświetlacz do twarzy i ciała. Wygląda bardzo podobnie. 11,25. Tyle to jest warte zgodnie z wyceną H&M-u. W sumie na powieki bym to dała i uważam, że to jest lepsze, łatwiej się jakoś tym posłużyć niż tym. To będzie zdecydowanie plus 19. Co to będzie?
Co to było? Tego rzeczy się... Nie, tego się nie spodziewaliście, co? Co za tragedia. Ten nałożę sobie na górną powiekę, ten nałożę sobie na dolną powiekę. Zobaczycie, jak bardzo, bardzo będą się od siebie różnić. Aha. Watermelon. Nie no, akurat smak to czuć. Nie chcę, mówiąc, zamknąć ust, żeby się nie pomieszały. Widzicie to? Widzicie tą szaloną różnicę? Te wargi wyglądają tak inaczej od siebie. One wyglądają, jakby się pierwszy raz spotkały. One wyglądają, jakby się nie znały. Lip gloss kosztuje nas 5,71. Nie polecam. Idziemy do numeru 20. O jak! Lip and Cheek Stick. To wydaje się super, ale nie wiem, czy ten odcień jest dosyć srogi. O matko. A on jest mocny. Ej, ale fajnie, ja nie mam żadnego podkładu, bazy, nic. Mam skórę. Bardzo dobrze się to rozblendowuje, naprawdę, <laughs> jestem aż zdziwiona. Mega fajny produkt. I mówię to, mając świadomość, że w tym kalendarzu są 4 błyszczyki i 4 olejki do ust. To jest totalnie to. I kosztuje 19,99. 21. Jest pierwsza w nocy. Tu jest 21. <gasps> Jakie śliczne. Opalizuję na wszystkie kolory świata, przysięgam. To jest śnieg zamknięty w pudełku. Nie wiem, gdzie mam sobie tu nałożyć, chyba tutaj. Nałożę to sobie na usta. Skoro mam błyszczyk na ustach, to będzie się lepił do nich brokat. Może go zjem? Czuję się bardzo śnieżnie. No i co? O, wiem co! O ja, ale on jest przecudny. W nim są drobinki przeróżnych kolorów. Naprawdę to wygląda w lustrze tak cudownie.
No i dobra, to jest takie samo opakowanie jak ten brokat, więc policzymy go tak samo. 22.
Może jednak skończę w tym roku. No chodź tu kolejny lip glossie, no nie wstydź się. O, mamy szminkę. Ale malutko. No jest to szminka, nie da się ukryć. Mała. Wszystko mi dzisiaj pasuje do tych paznokci, nie wiem, o co chodzi. To by oznaczało, że muszę zmyć swoje piękne brokatowe usta. Jest jej tyle. No ładny kolor taki, trochę taki kolor taki bardzo różowy. Nawet taki, nie jest taki bardzo różowy, jest taki trochę ciemniejszy, jak się jej też nałoży więcej, także okej, nie no, to jest na plus. To wszystko jest różowe, więc pasuje. Czuję się Bardzo różowo. I to kosztuje 50 zł. Strasznie drogie są kosmetyki z H&M-u. I z proporcji nam wychodzi, że to powinno kosztować 18,75. Kto widząc w sklepie taką szminkę dałby za nią prawie dwie dychy. Ale jest to fajna szminka, ma ładny kolor, więc łapka w górę. Ej, 23 to już prawie koniec. Mam wszystko w tym momencie na swojej twarzy. <laughs> Lol. Splunęli mi w twarz. Lip gloss roller. O kurczę, już gdzieś to widziałam. Ten jest o smaku czekolady. Będę miała bardzo błyszczące usta po tym kalendarzu. No więc 23, mały zawód przed Wigilią. Ale to ciężko powiedzieć. Lip gloss roller, lip gloss roller. I to jest źle. 24. Mamy Wigilię i całkiem spore okienko. Nie będę się zbędnie przesadnie ekscytować. Wow! To jest fajne. To jest fajne. Glitter Mist Hair and Body. To wygląda w butelce pięknie, jak zamknięty w butelce brokat. Najpierw okulary. No, jest to ślicznie, ładnie to wygląda. No wiecie, no tam można się popryskać tak. No właśnie nie wiem po co. Średnio mi się to podoba. Jeszcze tak, kurczę, no niby jest to ciekawe i właśnie ładnie wygląda w pudełku, ale takie to jest, no nie wiem. Jak na 24 to takie to. Dobra, muszę być trochę sobą. Muszę powiedzieć, że mi się to nie podoba i dam tutaj łapkę w dół. Tak zrobię to. Jest napisane, że to jest do włosów i do ciała, a ja użyłam tego na twarz, czyli do tej jednej rzeczy, do której się tego nie używa. Brawo. Nie powiem, że jestem zaskoczona.
Tak, to jest dokładnie ten produkt, nawet też jest cherry.
7,87. Nie mogę się doczekać. Wyniki. Ten kalendarz ma 24 okienka. Wow! U mnie w moim personalnym rankingu uzyskał raz, dwa, trzy, 13 łapek w górę i 11 łapek w dół. Czyli tak mniej więcej pół na pół. <coughs> Sorry. Brokat w gardle. To by się zgadzało, bo mniej więcej tak mam do niego taki stosunek pół na pół. No i teraz najciekawsze. Najciekawsze i to coś, czego się naprawdę nie spodziewałam. Bo ja wiem, że jak ja podliczę te wszystkie ceny, które tutaj policzyłam, to wyjdzie mi więcej niż ten kalendarz kosztował. Jedno okienko w kalendarzu kosztowało 6 zł i 17 groszy. Postarałam się przeliczyć realną wartość tego, co dostajemy. Wychodzi, że suma wartości tego wszystkiego, co mam tutaj na biurku, to jest 323 zł i 15 groszy. Nie wiem sama, co powiedzieć.
Kosmetyki są drogie. Czy się opłaca? Fakty mówią, że tak, ale czy dałabym 50 zł za pomadkę z H&M-u? Ja mówię, że nie. Experience otwierania tego kalendarza jest fajny. Takie rzeczy, które mi się naprawdę spodobały, z których się tak naprawdę szczerze ucieszyłam, to jest ta maskara, te dwa brokaty, ten puszek. Nie wiem, dlaczego aż tak mnie ucieszył. Koniecznie te dwa sticky. No i ten rozświetlacz. Jest ich 7. Nie spodziewałam się, że to powiem, ale w gruncie rzeczy, no uważam, że się opłaca. Ale czy cieszyłabym się 4 razy otwierając olejek do ust albo 4 razy otwierając błyszczyk? No nie. A to jest 8 okienek z 24, to jest 1/3. To jest chyba ta wartość, o którą powinny dbać marki tworzące kalendarze adwentowe. Żeby te rzeczy były takie zaskakujące, żeby się nie miało wrażenia, że jest 8 razy to samo. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój świąteczny wystrój. Możecie dać znać, która strona twarzy Wam się bardziej podoba. Nie piszcie, że żadna, dobrze? Fajnie było. To był chyba długi film. Totalnie. I nawet nie wygląda jak dupa. Fun fact, czy wiecie, że w Lidlu od września są słodycze świąteczne? W tej samej alejce zaraz obok są też znicze. Takie mamy czasy.